O, no. Rozgrzewka dobra, nie?
Andrzej, dobrze.
Do góry, prawy góra. Góra, patrz na to, trzymaj w rękach. Patrz. Mówiłem, że pęknie. To i tak cud, że ona buraki przeżyła, buraki, rzepę, nie? Sławek.
To bierz drugą. O, idą mechanicy.
Czekaj, Sławek.
To druga ta.
No.
Ta trochę mocniej.
Dzień dobry Państwu. A co wy tutaj działacie?
Pękła od razu, dla Sławka mówiłem, że pęknie.
Bo nierówno położyłeś, to pękła.
Gdzie? W powietrzu!
Tak.
O! Jak ona przygnita.
Tak, tak, tak.
O.
Ale buraki
Taki las masz, to takie drzewo ci rośnie.
Ale gnój też wytrzymało.
No i dobra, będzie dobrze.
buraki, rzepę.
Buraki, że
Z jednej deski będzie dobrze?
Nie, nie, gdzie z jednej?
Nie, no to mamy przecież przywiezione są.
Ja wiem.
No, zamknięte, no.
Nie, podłóżka może być.
Ale to ta dobra. Ta dobra.
To jak, podówka może być, prawda?
Bo ona robiona była.
No, nie chcesz.
No to...
No szkoda desek.
No i dobra, no podówka może być.
Jak?
Nie chcesz, nie trzeba. No skazał raz, powtarzać nie będziesz.
Tak, podówka może być.
Zaraz zobaczymy.
Nie, no bo...
Jak nie wytrzyma, to może być.
Zaraz pęknie cała.
Nie, podówka może być jest.
No jak może, no to może. No, raz może.
Dobra, to co, ciągnika nie ma co odpalać na chwilę wody zalewać. To ręcznie.
Tak, pchamy.
Tak?
Co, z domu będziesz ciągnął?
No, to ręcznie, Heniek, to da czterech klopa nie zapchamy ręcznie.
Aż tam do stodoły?
Tak, tak.
No jak chcesz, ty wodę zalewaj gorącą.
Będziesz ten pół kilometra ręcznie pchał?
Andrzej, nie stój, nie gadaj, tylko ruchy. Kocie ruchy pokazujesz, wodę wlewasz.
Tak, póki zapchamy, to od razu wszystkim cieplej. Dawajcie, Heniek.
Co, pchamy?
Tak, jeden pcha do przodu, jeden do tyłu.
Ale tam nie pcham. O, poszło, no i pojedzie.
No to pchajcie.
No, słuchajcie, dobre pytanie. O, no. Rozgrzewka dobra, nie?
Andrzej, dobrze.
Promuj kota.
Idź otwieraj kierownik.
Tak.
No biegnij, bo zaraz pędem jadę.
Dobra, z zakrętą?
Dobra.
Dobra.